Hej, witam kolejnego dnia. Nałożymy sobie maseczkę Bielenda Skin Clinic Niacinamide. Maseczka normalizująco-rewitalizująca, bo myślę, że około okresowo mnie... To wygląda, jakbym tu włosów nie miała. E, troszkę wysypało. Dzisiaj mam dzień beznagraniowy, jeżeli chodzi o takie, wiecie, nagrania studyjne, no bo wczoraj ponagrywałam, jestem bardzo zadowolona. Muszę sobie tylko nagrać takie przejście do tego, co wczoraj nagrałam. W sensie, wiecie, tak to kolokwialnie ujmę, z brzyduli w super laskę, w sensie, wiecie, takie reelsy, że siedzi ktoś po prostu, kto jest nieogarnięty i to jest jeszcze podkręcone specjalnie, a potem jest jakaś tam zmiana bitu, jakieś przejście i oh, efekt końcowy. To muszę ten początek sobie dzisiaj dograć gdzieś tam w międzyczasie. I słuchajcie, pootwierać paczki P R-owe, bo naprawdę byłam tak chora, że nawet nie miałam ochoty otwierać i nagrywać ym, tych nowości kosmetycznych i tego wszystkiego, co bardzo lubię. Akurat to jest część, którą naprawdę bardzo lubię w mojej pracy. E, wobec czego, nie wiem, czy wy będziecie widzieć, widzicie, tutaj widzicie to wszystko i dzisiaj to wszystko przyniósł mi jeden kurier i ja zazwyczaj wychodzę tak całkowicie do kurierów, no żeby nie musieli tutaj zaiwaniać do mnie. Czasami jest to docenione, a czasami kurierzy są bardzo niemili, bardzo niegrzeczni, ale to swoją drogą. No i dzisiaj nie wyszłam z wielu przyczyn i po prostu patrzę przez Judasza i widzę, że taki pan, no też już nie najmłodszy, i idzie z tymi wszystkimi paczkami i od razu do niego wyszłam i mówię: Jezu, przepraszam pana bardzo, że nie zeszłam do pana po to. No i pan, że nie, nie, że spokojnie, spokojnie. I pytam to, które to moje, to po prostu sięgnę, jakoś pomogę. A on mówi, wszystko. I ja mam takie, o kurde. O, tym bardziej mi głupio. I na resztę dnia mam, słuchajcie, zaplanowany po prostu montaż. Yy, muszę zmontować film na YouTubie, bo jak wy to teraz oglądacie, to ten film Depresja jeszcze nie był zmontowany. On jeszcze nawet nie jest zmontowany, bo też wiem, że ciężko mi go będzie zmontować. Nie w takim kontekście, że on technicznie jest jakoś trudny do zmontowania, tylko ym, myślę, że emocjonalnie będzie mi ciężko go zmontować, ale kto da radę, jak ja nie dam rady. No i chciałabym też jakiegoś reelsa na jutro zmontować, także będę siedzieć przy montażu, a jutro, słuchajcie, idę na rower. Mam nadzieję, że to nie jest za wcześnie. Mam nadzieję, że nie poczuję się nagle gorzej, bo dzisiaj już jest tak naprawdę, naprawdę jest dobrze. Teraz Ci pokażę. Tak. Chyba dobrze pamiętam, on powinien być taki jasny, nie? To nie to, że coś mu się dzieje. Tutaj przypominam, że jest mieszanka wybuchowa i tu jakiś taki mały samobójca wyszedł na zwiady. Nie mam pojęcia, co to będzie. No pewnie Emerald, tak? Ten white coś tam. Tu mam jeszcze takiego małego zwiadowcę. Ostrość się nie łapie. No mówię, tutaj taki miksik jest.
Tutaj słuchajcie, paczki P R-owe w tle, wybaczcie, ale byłam w Biedronce i to są kwiaty, które nazywają się chyba papierówki. I jedna z Was, jak wrzuciła mi kiedyś na story zachwycona, bo nie wiedziałam, że istnieją, napisała mi: Hera, ususz je sobie, ususz je sobie, to będą wieczne, po prostu nie daj im wody. I ja sobie wtedy pomyślałam, ta jasne. No i patrzcie. Posłuchałam jej wtedy i ususzyłam. I to są one, bardzo często e, używam ich do nagrań. Są naprawdę bardzo przydatne, także suszę kolejny bukiecik.
I jest środa, dzień wyjazdu. Prawie się ze wszystkim wyrobiłam. Mm, muszę jeszcze poskładać pranie, ogarnąć rośliny przed wyjazdem, czyli podlać je wszystkie, bo nie będzie mnie do soboty. A tutaj jest mega smażing. Uuu. I spakować się mm, i troszkę ogarnąć studio. I to tyle.
Ej, patrzcie na tą wodę. Tu jest taka, że po prostu wszystko widać. To nagranie jest surowe, jeśli chodzi o kolorystykę. Ona tak wygląda na żywo. Zeszłabym niżej, ale ja mam straszny lęk wysokości i już tutaj na tej wysokości już jestem bardzo obsrana, ale jest przepięknie, patrzcie. Jak w Kanadzie, co? No i, i butelka po piwie oczywiście. Dzień dobry pani. Ciri. Ej, no chodź tu, co ty, kaczuchy będziesz oglądać? No chyba chcę do nich iść. Jaka ona pewna siebie z wchodzeniem do wody. Super dziewczyna. Mordeczką. A i go utopiłaś. Dawaj go.
Kochany. Opiłaś się wody niedobre, tak? Mm.
Hej, jestem w domu. No, wróciłam jakąś godzinę temu, wpakowałam wszystko na górę, rozpakowałam wałówkę, e, bo wiecie, jak to jest, jak się wraca od rodziny, nie? To zawsze jest wałówka. E, byłam też w sklepie. W poprzednim odcinku obiecałam Wam story time. To jest historia, którą ja już Wam kiedyś opowiadałam. Nie pamiętam tylko gdzie, na pewno nie na YouTubie, tak mi się wydaje. Z tym, że ona jest rozwojowa, ponieważ dzieje się na bieżąco. Więc mam tutaj w okolicy miejsca mojego zamieszkania. No nie nazwę tego pana sąsiadem, bo mieszkamy za daleko od siebie, żebym go nazwała sąsiadem. Natomiast no gdzieś tam, wiecie, kręci się w tej samej okolicy, w tej samej dzielnicy, w tym samym części miasta, w której ja mieszkam. No i on też gdzieś tu mieszka. Jest to pan, ciężko mi powiedzieć w jakim wieku, wydaje mi się, że około pięćdziesiątego roku życia. I my generalnie nie znamy się. Nigdy ze sobą nie rozmawialiśmy, nigdy się nie, przy... no, nie znamy się po prostu. No i jak jeszcze byłam z Karoliną, e, właśnie odzywałam się do niej ostatnio, czy miałaby może screeny, ale, ale nie miała i też doszłyśmy do tego dlaczego. Napisał do niej ten pan kiedyś tam, mm, że może jakiś tatuaż po sąsiedzku. Coś w tym rodzaju. No i ym, Karolina, z tego co pamiętam, nie czuła się jakoś wybitnie komfortowo, żeby go tatuować, natomiast nie, ym, nie pamiętam też dokładnie, e, dlaczego do tego nie doszło i nie chciałabym teraz skłamać, na zasadzie wydaje mi się, natomiast taka wiadomość na pewno była. No ale ta wiadomość była taka, wiecie... No i słuchajcie, ten pan zaczął do mnie wypisywać na Instagramie, yy, zapraszając mnie na zdjęcia. No, ja tutaj zaznaczę, że nie pozuję do zdjęć w ogóle od lat. Ja temu panu bardzo grzecznie odmówiłam kilkukrotnie, natomiast pan, pisząc też w mało profesjonalny sposób, i, i żeby była jasność, nie w wulgarny sposób absolutnie, aczkolwiek w mało profesjonalny. Ja temu panu e, kilkukrotnie odpisałam. Bardzo dziękuję. No i e, ponieważ pan i tak proponował wciąż i był nieugięty, argumentując to, czego nie muszę robić, w sensie kobiety, nie musicie tego robić, mężczyźni też nie musicie tego robić, nie musicie argumentować, dlaczego nie, dlaczego nie chcecie się z kimś spotkać, dlaczego nie chcecie z kimś wyskoczyć na kawę. No ale argumentując, zgodnie z prawdą, że po pierwsze nie pozuję do zdjęć od lat. Po drugie, zdjęcia, które wykonuje ten pan, to nie są zdjęcia, do których ja miałabym ochotę pozować i nie tyle chodzi tu o poziom tych fotografii, o ile... No nie chcę też, wiecie, nie chcę mówić za dużo.
No, możecie się domyślić, o co mi chodzi. Ja bym się z tym panem i tak nie umówiła na zdjęcia, chociażby dlatego, że jest mężczyzną i to jeszcze w średnim wieku. W sensie uważam, że mężczyzna w średnim wieku piszący w taki sposób do młodej dziewczyny, mm, dla mnie to jest red flag. No i myślicie sobie, no dobra, więc facet pewnie dał sobie spokój, tak? No napisał raz, drugi, trzeci, to już i tak jest alarmujące i dał sobie spokój, nic bardziej mylnego. Na Instagramie co jakiś czas otrzymywałam wiadomość, otrzymuję do tej pory. A to z zaproszeniem na zdjęcia, a to z zaproszeniem na jakąś kawę. Ten pan kiedyś ym, zadał pytanie w Zadaj mi pytanie na Instagramie, na Insta Stories. Przyznam, że nie pamiętam, co to było za pytanie dokładnie. To albo było jakieś kolejne zaproszenie, albo to wtedy napisał, że parafrazując, no jakby halo, proszę, proszę mi mówić cześć na ulicy, bo przecież się znamy. No i ja odpisałam temu panu w odpowiedzi na to pytanie. No wiecie, nie pisałam do niego wiadomości prywatnej, bo zadał pytanie w Zadaj mi pytanie i ja nie piszę do obcych ludzi, którzy zadają mi pytanie w Zadaj mi pytanie wiadomości prywatnych. Nie wiem, może dlatego, że nie jestem creepem. No i odpisałam wtedy prywatnie, już tak, wiecie, bardziej stanowczo, że proszę pana, na sesję się nie umówimy, bo da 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 da, tak? Na kawę też nie wyskoczymy, bo da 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 da, argumenty. No i że generalnie, proszę pana, my się nie znamy. Ja pana nie znam. I że to, że mieszka pan gdzieś tam w okolicy i minęliśmy się kilka razy na ulicy, to nie jest dla mnie powód, żeby witać się z panem. No wiecie, tym bardziej, że no ja już widzę, że jest coś nie tak, tak? No jeżeli ziomek tak nie, e, nie ustępuje, jest tak nachalny w stosunku do kobiety, no to coś jest nie tak. No i on wtedy, że jak to? Że przecież kiedyś tam stał obok mnie w kolejce, czy, czy coś takiego, że przecież kiedyś nawet staliśmy obok siebie mm, i rozmawialiśmy. Co prawda nie staliśmy obok siebie sami, bo była jakaś osoba trzecia, z którą ja rozmawiałam i to nie my rozmawialiśmy, no ale przecież. I wiecie, ja tak to czytam i myślę sobie, czy ten człowiek pisze na poważnie? Jakby o co chodzi? A w ogóle to, żebym przestała do niego mówić na pan, bo przecież różnica wieku między nami wcale aż taka nie jest. Słuchajcie, facet mógłby być moim ojcem spokojnie. Generalnie ja tamtemu człowiekowi kolejny raz, naprawdę, naprawdę wydaje mi się, że bardzo stanowczo. E, tylko mi się wydaje, że ja zawsze jestem za miła jednak, że proszę po prostu dać mi święty spokój. No nie, nie będziemy się kolegować, nie będę panu mówić dzień dobry, nie mam ochoty na żadną sąsiedzko, nie wiem, koleżeńską czy jakąkolwiek inną już bynajmniej relację z panem. Proszę po prostu dać mi święty spokój. No i nie uwierzycie, ten pan dalej do mnie pisze. E, I jest ograniczony na moim Instagramie.
Nie jest całkowicie zablokowany. Mam ku temu powód, o którym nie wiem, czy chcę tu mówić też dziewczyny. Możecie się domyślić jaki. I w tym momencie moja konwersacja z nim wygląda w taki sposób, jak się wejdzie w tą konwersację, że o, są po prostu wiadomości od tego człowieka i w ogóle to jakby nie jest odczytane nawet przeze mnie z uwagi na ograniczenie, które na, nałożyłam. I to są takie wiadomości: o, jak ładnie dziś wyglądasz, ja to bym w tobie nic nie zmieniał. I wiecie, to, to, to nie są komplementy jakiegoś staruszka. To nie jest jakiś taki, wiecie, staruszek, ym, ja nie, ale ach, moi koledzy i moje koleżanki ym, miały, pamiętam, jak jeszcze chodziłam do szkoły, takich ojców, którzy byli, albo dziadków, dziadków w ogóle, którzy byli takimi totalnymi flirciarzami, na przykład gdzieś tam, wiecie, w sklepie. Ale to, to totalnie, to totalnie nie jest to. Ym, no i mm, hmm. Wiem jeszcze jakieś tam rzeczy, które są dość niepokojące, o których z racji prywatności nie będę tu mówić. Um, natomiast powiem Wam szczerze, że i wiecie, co jest najlepsze, że jakby ten człowiek mieszka blisko mnie, my przecinamy się co jakiś czas na ulicy, ja nie czuję się z tym komfortowo, bo dla mnie mężczyzna dorosły, starszy, który zachowuje się w taki sposób, to jest red flag. No czego on ode mnie do cholery jasnej chce? Cóż mogę powiedzieć? Być kobietą, być kobietą.